No, co żywo! Miłko? Miłko, co ci? Nie wiem... Gorąco... pali... Co? Nie, nie podchodź! Nie zostawiaj mnie! na to, żeby ci chłopi zamierzali grzecznie prosić o cokolwiek. Roi się tu od szczurów, żywych jest prawie tyle samo, co martwych. Myślę, że z głodu jedzą... Agent, przestań! Nie musisz mi o tym tak dokładnie opowiadać! Gdzie ślachcic? A tu leży sobie cichutko z bębem rozwalonym, jak przegliła dynia. We własnej krwi głównie gównie się tapla. Zupełnie jak chłopanie wielkie panisko. Za szybko go zabili. Za lekko miał śmierć. To jeszcze nie koniec. Są jeszcze jego synowie. Jest córka. Idziemy na sprzed wieży. To bogaci nie wymyślą Patrz, szczury w klatkach trzymają jak króliki Może by je wypuścić, bo jak tu zostaną, to z głodu zdechną A nie lepiej podpalić, żeby się wytraciły szczużyska zapszone Jeszcze przepłyną do wioski i szkody narobią Jak ci szczury przepłyną? Oj, nie bój się, szczury to twańsze są od ciebie nie, one jakieś niemrawe, parchate czy co. Uch, jak cuchną. Nie zaczynaj znowu, Annabel. Zajmij ty się lepiej wyszywaniem, a nie słusz mi głowy od durnych chłopów. Zawrócił ci w głowie ten prostak i teraz ci się zdaje, że oni wszyscy tacy dworni jak Graham. Panie! Chłopi wdarli się do wieży! Ślady krwi. Tu musiało zginąć wielu ludzi. Tyle złota. Bo już się przecie nie przyda. A zdziw, że to wszystko jeszcze tu leży. Tyle czasu po śmierci pana. Kto tu? Odezwij się. Jest tu kto? Kim, Kim jesteś? Do laboratorium na szczycie wieży? Jestem na ostatnim piętrze, ale tu nie ma laboratorium. W takim razie nie dotarłeś jeszcze na samą górę. Poszukaj jakiegoś przejścia. Wygląda na laboratorium i to nieźle wyposażone. Eksperymenty na ludziach. Za czasów kapituły nie uszłoby mu to płazem. Dlaczego mnie opuściłeś? Mówiłeś przecież, że mnie kochasz. Tak mi zimno. Dlaczego nikt po mnie nie przychodzi? Nie mogę stąd wyjść! Kim jesteś? Ty też chcesz mnie skrzywdzić? Jestem Wiedźminem. Chcę odczynić klątwę, która ciąży na wyspie. A ty kim jesteś? Inne duchy mnie nie widziały. Ja jestem wyjątkowa. Zawsze byłam. Córka, dziedzica, najpiękniejsza. Wszystkie te ziemie, jak okiem sięgnąć, należały do nas. Musieliśmy się schować w wieży czarodzieja, żeby przeczekać wojny i trudne czasy. Ale to nie miało być na zawsze. Kim był czarodziej, który tu mieszkał? Miał na imię Aleksander. Nie znałam go dobrze. Cały czas siedział w tej wieży. Wiesz, on też nie żyje. Wszyscy umarli! Całe stosy trupów! A i tak jestem tu sama! Całkiem sama! Wszyscy mnie opuścili, nawet ten, który obiecał mi wieczną miłość. I ty też! Jeśli uda mi się zdjąć klątwę, będziesz mogła stąd odejść. Opowiedz mi, co wydarzyło się w wieży. To prawda, że chłopi przypłynęli tu prosić o jedzenie? Nie, oni chcieli kraść i zabijać. Myśleli, że my tu opływamy w bogactwa i śmiejemy się z ich niedoli. A przecież my też mieliśmy mało jedzenia. Za mało, żeby się podzielić. Wymordowali wszystkich. Słyszałam, jak mój ojciec krzyczy, ale czarodziej kazał mi nie wychodzić z ukrycia, nikomu nie otwierać. Dał mi eliksir, miałam go wypić, gdyby mnie znaleźli. Powiedział, że wszystko będzie dobrze. Co było dalej? Strach, potworny strach. Bałam się ludzi, którzy tu idą. Ale bałam się też wypić eliksir. Nie ufałaś czarodziejowi? We wsi mówili, że zajmował się chorobami. Ale nie leczył ich, tylko wywoływał. Podobno wabił do wieży szczury i zarażał je katrioną. To pewnie były tylko plotki, ale ja się bałam. Tak potwornie się bałam. I wtedy usłyszałam głos mojego ukochanego Grahama. Wołał mnie... Otworzyłam mu, ale zanim weszli inni, rzucili się na mnie i... i. Dlaczego twój ukochany cię nie obronił? Było ich zbyt wielu. Krzyczał, żeby mnie zostawili w spokoju, ale oni się tylko śmiali. Skrzywdzili cię? Zaczęli szarpać na mnie suknie, trzymali za ręce. Udało mi się wyrwać i wypić eliksir, a potem. nie pamiętam. Tak umarłaś, to była trucizna. Nie, obudziłam się. Było pusto i ciemno. Wszędzie biegały szczury, całe dziesiątki, setki, a ja nie mogłam się ruszyć. To był eliksir na sen i nie przestał jeszcze działać. Byłaś sparaliżowana. Były wszędzie, oblazły mnie jak robactwo. Twarz, ręce. Czułam, jak rozrywają mi skórę, wpełzają do brzucha. Rozszarpywały mnie na strzępy, a ja nawet nie mogłam krzyczeć. Czy nie dość wycierpiałam? Dlaczego nie mogę stąd? Nie byłaś ostatnią osobą, która umarła na tej wyspie. Znalazłem w wieży świeże zwłoki. Tu jest niebezpiecznie. Nikt nie powinien przypływać na tę wyspę. Ja też chcę stąd odejść! Wygląda na to, że tego człowieka zaatakował jakiś potwór. Całkiem niedawno. Co jeszcze mieszka w tej wieży? Nie wiem. Tu jest pełno upiorów. Słyszę, jak szepczą po nocach. Nie chodzi mi o duchy, tylko o potwora, który tu grasuje. Musiałaś się zorientować. Nie wiem! Nic nie wiem! Czemu wypytujesz o takie rzeczy? Miałeś mnie uratować, a nie dręczyć! Jak mogę ci pomóc? Więzi mnie klątwa zrodzona z nienawiści. Przełamać może ją tylko moc miłości, ale kto mógłby pokochać upiora? A twój ukochaną, o którym mówiłaś, czy on też nie żyje? Graham? Nie, on żyje. Wiedziałabym, gdyby umarł, ale on mnie porzucił i uciekł. Zostawił mnie tu samą. Może gdybyś mu wybaczyła, klątwa straciłaby moc. Myślę, że wtedy cała wyspa zostałaby oczyszczona. Sądzę, że klątwa zogniskowana jest na tobie. Masz o wiele silniejszą aurę niż inne duchy na wyspie. Mój medalion drga od samego początku naszej rozmowy. Nie wiem o czym mówisz, ale ty pewnie znasz się na tym. Myślę, że masz rację. Czuję, że mój los jest związany z wyspą. Może dlatego, że byłam dziedziczką tych ziem. Klątwa może opierać się na więzi krwi z Ziemią. W takim razie, aby uwolnić wyspę, wystarczy, że pojednasz się z Brahamem. Ja. kochałam go. I jestem gotowa mu wybaczyć. Ale chcę się przekonać, że żałuję tego, co zrobił. Zanieś mu moje kości i niech mnie pochowa. To będzie nasze pożegnanie. Porozmawiasz z nim? Zrobisz to dla mnie? Twoja opowieść jest bardzo smutna, ale coś się w niej nie zgadza. Mam wrażenie. O to ci chodzi! Że coś przede mną ukrywasz. Wiesz, że na wyspie jest niebezpiecznie, ale nie chcesz mi powiedzieć, jaki potwór tu grasuje. Tu nie ma żadnego potwora. Wydaje mi się, że kłamiesz, tylko dlaczego? Chcesz chronić tego potwora, czy może? Nie chcę tego słuchać! Przykro mi, ale nie spełnię twojej prośby. Wynoszenie czegokolwiek z przeklętej wyspy jest zbyt niebezpieczne. W szczególności wynoszenie ludzkich szczątków. Słyszałam, że wiedzimy, są bez serca. A może chociaż sprowadzisz Grahama tutaj? Tak bardzo chciałabym się z nim pożegnać. Anabel, posłuchaj. Nie. Ty od początku nie chciałeś mi pomóc, a ja się udziłam, że nareszcie ktoś się nade mną zlituje. Piorów. Walczyłem z morową dziewicą. Morowa dziewica? A udało ci się dowiedzieć, jak otrzymyć klątwę, zanim rzuciłeś się na nią w nieka? Tak, najpierw sobie porozmawialiśmy. Wygląda na to, że muszę sprowadzić na wyspę jej ukochanego, rybaka Grahama. Znam go, mieszka w rudniku nad brzegiem jeziora Morzycko. Załatw to od razu. Czuję, że jesteśmy blisko celu.